Przygotowujemy się do meczu z Niemcami. Cel, jak, cel jest bardzo prosty, trzy punkty, zwycięstwo. Zrobiliśmy, zrobiliśmy to już raz, jesteśmy w stanie zrobić to drugi raz. Będziemy walczyć, by pojechać do Francji.
Krycha, ale żeby zrobić to drugi raz, to trzeba, te, to trzeba trenować, a tu widzę, wszyscy trenują oprócz ciebie.
Ale ty już byłeś we
Eee,
Nie, ale widać, widać pot na twarzy.
widocznie, widocznie potrzebuję. Widocznie potrzebuję. Widocznie potrzebują, chłopaki biegają, ja już wszystko mam.
Tajna broń na Niemcy. <laughs> Już, starczy. Starczy, powiedziałem.
No ale wiesz co, powiem ci, że one, one grały, wiesz? Jeszcze przed kontuzją.
To, to, to kto je wcześniej, kto je wcześniej miał?
No ja.
Tutaj, tutaj jedyne grały, co?
Nie, one grały przed kontuzją w meczu reprezentacji. Dlatego je zakładam.
Co się trapi? Powiedz, ale po cichu.
Jesteś taki brzydki, że nie mogę na ciebie patrzeć.
Dlatego jestem z drugiej strony kamery teraz, rozumiesz?
Zobacz na przystojniaka tu z lewej. Najprzystojniejszy gentleman.
Co ten brzydal mówi, to to już jakieś kity wciska.
Tam.
Zobacz. Mój, mój brat bliźniak.
Twins brother.
No, bliźniak, tylko że starszy trochę.
Tak.
No. O kurde, no zobacz, ten mnie w oko dźgnął. Siwy chodź, bo trzeba go spacyfikować, a ja się go boję. To ty mu weźmiesz, ty mu łeb urwiesz, a ja mu zabiorę kamerę. <laughs> O, się fajnie robi. Czy tęskniłem, jak Jędzy nie było? Yy, nie mogę powiedzieć, że tęskniłem, ale bardzo mi go brakowało.
Dlaczego?
Bo, yy, jest to wspaniały kolega, wspaniały jajcarz. Z nim zrobić komuś jakiś numer to sama radocha.
Nigdy się do tego nie przyznawałem, ale faktycznie, bo jak zawsze był Jędza, były wyniczki, więc w piątek też będą wyniczki.
Jak nie było Jędzy, no chyba tak jak każdemu z nas, nie? Wszyscy płakali. No ale już jest wesoło, Jędza wrócił. Tylko że dzisiaj zaspał. Umówił się ze mną. Czekałem godzinę.
Na masażyk? Czy na dodatkowe zajęcia?
Na dodatkowe zajęcia. Z kolankiem. No ale najważniejsza jest regeneracja, <laughs> jak on to mówi.
Tęskniłem za nim.
Jak się to objawiało?
No, przypom- wspomnienia, przypomniałem sobie, jak mi chlusta robił.
Sporo czasu chyba minęło, nie? Ile to?
Rok.
sto lat.
Od listopada. To dziesięć miesięcy.
To nie rok.
Widać po nim jednak, że długo nie był na kadrze, zwłaszcza to było widoczne dzisiaj w dziadku.
Brakowało mi jego dowcipów mm, głupawych, ponieważ takie same uwielbiam.
Za kim? Za mną?
Za kiego w to nie mieszaj.
Ty, wiesz co? Wszyscy za mną tęsknili. To widać, nie? Na treningach.
Czuć.
Tak? O, mega.
A co się działo? Byłeś smutny, płakałeś?
Smutno, Smutno, tak, bardzo.
tak?
Mega smutno.
Mega smutno.
Brakuje wariata.
Może powtórzyć cieszynkę w końcu.
Piątek.
Zrób teraz selfie sobie.
To było, ale co elegancji w tym jest, nie? Nie dla Jędzy.
Smutna atmosfera była w zespole. Tęskniliśmy za nim strasznie.
Ty, jakbym tak ci kto kopnął, to by to poleciało daleko?
Ale wróci już ten. Marudzi znowu. Mówi, że jest fusem znowu.
Kapitanem! Straciłem opaskę.
Kapitanem.
Straciłem opaskę.
Kapitanem fusów jest, ale, ale nie podajesz się.
Nie no, wiadomo. Szczerze nie ma osoby, która by za Jędzą nie tęskniła.
Tutorial. Co prezentujemy?
Czyli tak, pokażę wam teraz, bo chłopaki pracują, ja mam trochę wolnego. Eee, trzy wybicia pił piłek od bramkarza.
Ale na przestrzeni lat, rozumiem, to historia, historia futbolu.
ręki. Na przestrzeni lat, tak.
Kto tak grał?
Co?
Historia...
Kiedy?
Ryb, ry, ten, Krychat, historia futbolu. Lata czterdzieści sześćdziesiąt.
Historia futbolu.
Prezes Boniek czy kto tak?
Aha, no to, to, to rzeczywiście. No teraz tak, No teraz, teraz tak e, czasy, czasy prezesa Bońka, tak?
Za prezesa Bońka tak
Czasy prezesa Bońka to mniej więcej było wyglądało tak.
No jas, ale kto
Wyjazd! Później oczywiście, jak wszystko, jak technologia, samochody, kobiety, przyszło, poszło do przodu. I bramkarze zaczęli wykopywać piłki w ten sposób.
Dropsztyka, dropsztyk.
Dropsztyk, dropsztyk.
Tak zwany dropsztyk.
Tak zwany dropsztyk. Dropsztyk.
I to były lata jakie? Początek lat dziewięćdziesiątych, tak?
Nie wiem, to bym powiedział Tomka Iwana, nie, dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty czwarty.
Ale to, to, Moje początki, moje początki.
I teraz? I teraz przyszedł czas na czasy Krychowiaka, tak zwane Sznyta.
Ale czasy Krychowiaka. Sznyta, sznyta.
Chcieliście, no ciężko porównać te trzy wykopy ze względu na to, że każda piłka, każda piłka doszła do celu, rezultat jest ten sam.
Każdy
tylko, Tylko tak, uporządkujmy. Ten ostatni nazywa się?
Krychokop.
Tamten
Iwokop.
Ivan, Ivan Kop.
Ivan, Ivan Kop. Eee, Zibikop. Zibikop.